Do końca zbliża się powoli druga edycja Agenta z gwiazdami. Czy ty śledzisz e, tę obecną właśnie edycję?
Przyznam szczerze, że śledziłam od początku, ale gdzieś w połowie po prostu z powodu natłoku obowiązków zawodowych trochę się odłączyłam od tego, co się dzieje. Natomiast ja cały czas typuję Darię Ładochę na agenta.
A jednak.
A jednak.
A jak wspominasz swój udział w programie, czy uważasz, że to była dla ciebie taka przepustka do właśnie do świata mediów, w ogóle do show biznesu ogólnie mówiąc?
Ja już w mediach byłam wcześniej, natomiast to, co dał mi agent, to taką przepustkę do domów ludzi, którzy z modą nie mają na co dzień wiele wspólnego i którzy tylko z modą mnie kojarzyli i przez to nie do końca wiedzieli, jaką jestem osobą, co potrafię i nie wiedzieli też, że to, co robię, jest ciekawe i przydatne im, bo jednak szafiarki się u nas szufladkuje. A fajnie, że dzięki agentowi pokazałam się z innej strony, też dzięki temu przybyło mi po pięćdziesiąt tysięcy na Facebooku, na Instagramie, czyli jest zainteresowanie.